Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Od jakiegoś czasu pojawiają się nowe klipy do Ant Man i Osa Quantumania, który premierę ma, przypominam, 17 lutego 2023. 6 lutego odbyła się światowa premiera w Los Angeles, tak więc uważajcie na spoilery. Jeżeli ja będę jakiś mówił, no to na pewno was ostrzegę. Tak więc dzisiaj omówimy sobie wszystkie nowe klipy, które zostały opublikowane w ciągu ostatnich kilku dni. Oczywiście najlepsze zostawiłem na koniec. Pierwszy klip nazywa się Nigdy nie miałam normalnego życia i to mówi Cassie do Scotta. Scena rozgrywa się w samochodzie i jest generalnie dosyć poważna, jednak kończy się gagiem. Chodzi o to, że Scott stracił kilka lat życia z Cassie, no więc teraz próbuje to wszystko nadrobić. Jest zdziwiony i zdenerwowany faktem, że Cassie ma swój kostium, co tylko prawdopodobnie potwierdzi jej nową tożsamość, czyli Stature. Z oficjalnych źródeł wiemy, że Cassie w filmie ma 18 lat. Dalej wspomina, że kiedy miała 6 lat, ktoś przebrany za pszczołę próbował ją zabić w jej pokoju. Chodzi oczywiście tutaj o Ant-Mana 1 i o Yellow Jacketa. Rozmowa szybko eskaluje, więc Hope postanawia włączyć radio. Jak się okazuje, to jest część gagowa, ponieważ nie jest to radio, tylko wcześniej nagrany podcast Scotta Langa, w którym słucha swojej własnej książki. W nagraniu jest mnóstwo nawiązań, głównie do Avengers Endgame. Scott najpierw wspomina w scenie, w której Hulk zamienił go w dziecko, a później w starca, a później w końcu im się udało jakby nawigować w Quantum Realm. Dalej wspomina coś o Steve'ie Rogersie, no ale niestety nie jest to dosyć wyraźne. Nagranie kończy się tym, że Scott Lang poznał Shopa z kosmosu, tak więc tu oczywiście chodzi o Rocketa Raccoona, no i prawdopodobnie ich wspólne przygody. Rocket nie znał jego imienia, ale Scott cieszył się z faktu, iż mógł poznać Shopa, który mówi. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Kolejny klip nazywa się Satelita i jest to rozmowa całego gangu na temat tego, jak podróżować w Quantum Realm. Oczywiście cały klip jest znowu prorodzinny i mówi o tym, jak Hope i Janet straciły się nawzajem na 30 lat. No więc Cassie zbudowała urządzenie, które wszystkich wciągnie oczywiście do Quantum Realm. Chodzi tutaj o to, że z mapą Janet wszyscy będą mogli jakby zmapować to miejsce, poznać jego lokalizację. No więc w tym momencie nie wiem, kto jest największym nerdem w MCU, czy Cassie Lang, czy Peter Parker. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Kolejny klip nazywa się Jestem Avenger i to jest rozmowa między Kangiem Zdobywcą a Scottem Langiem.
Jestem bardzo ciekawy ich relacji w tym filmie, bo w jednych momentach wydaje się, że będą współpracować, a w innych, że będą walczyć razem. Oczywiście wiemy, że Kang zdobywca będzie głównym przeciwnikiem w filmie, no ale wszystko jest możliwe oczywiście. W tym klipie kolejny raz widzimy, że Kang nie ma niebieskiej skóry, to jest po prostu jakieś pole siłowe, jakaś maska. Jego blizny prawdopodobnie mają ogromne znaczenie jako jeden z wariantów Kanga zdobywcy, czy tego, który pozostał. Prawdopodobnie ta wersja przetrwała również wielką wojnę multiwersalną, czy pierwszą wojnę multiwersalną, tak jak ten, który pozostał. Tylko że ta wersja Kanga prawdopodobnie, no nie wiem, powiedzmy, że ledwo żywa, uciekła do Quantum Realm. No więc Scott mówi, że ten popełnił bardzo wielki błąd, ponieważ jest Avengerem, no i zawołał już resztę drużyny, aby mu pomogli. No i Kang na to powiedział, że jesteś tym z młotkiem, czy zabiłem cię wcześniej? Oczywiście wskazuje to na walkę pomiędzy Thorem a Kangiem zdobywcą. Ciekawe, czy zobaczymy klipy z tej walki w filmie. Mimo że film powinien być bardziej poważny niż poprzednie, to widzę, że w każdej scenie jest coś zabawnego. Tutaj oczywiście Scott przyrównuje się do Thora i mówiąc, że mają podobną budowę ciała. Kang na końcu wspomina, że jest tylko gościem, który stracił bardzo dużo czasu, dokładnie tak jak Scott Lang, no ale mogą sobie w tym pomóc. No i to jest właśnie to, co powiedziałem kilka chwil wcześniej. W jednych scenach wydaje się, jakby mieli współpracować, a na przykład głównym wrogiem miałby być ktoś inny, no na przykład Modok, a w innych scenach walczą ze sobą. Tak więc jak to będzie? No zobaczymy już niedługo. Kolejny klip nazywa się po prostu Kang Zdobywca, no i powiem wam, że jest bardzo, bardzo ciekawy, bo mamy tutaj bardzo dużo nowych scen. Po pierwsze, Cassie i Scott zostali złapani przez jakichś tubylców. No i tak jak powiedziałem już wielokrotnie, Quantum Realm jest jeszcze niezbadanym miejscem w MCU, tak więc twórców filmu ogranicza tylko wyobraźnia na temat tego, co chcą i mogą tam pokazać. No i wygląda na to, że wzięli to sobie na poważnie, bo tutaj każdy wygląda inaczej. Naprawdę jest bardzo duża różnorodność, nazwijmy to rasowa i wyglądowa. Ta postać mówi, że przyszliście z zewnątrz, tak jak on. Tu oczywiście wspomina o Kangu zdobywcy. No i to by potwierdzało to, co powiedziałem, że Kang zdobywca w Ant-Man i Osa Quantumania jest kolejnym, który przetrwał tą wielką multiwersalną wojnę, uciekając przed tym, który pozostał. Tutaj mamy lepszy wgląd na jego krzesło. Ciekawe, czy to będzie tylko po prostu tron, czy będzie miało podobne funkcje do tego z komiksów, czyli dzięki niemu będzie mógł podróżować w czasie i przez multiversum. Tylko pewnie będzie brakowało mu bateryjki. W tej scenie chciałbym zwrócić waszą uwagę na prawą stronę i tą wtyczkę, czy nie wiem, to coś, co wystaje z krzesła Kanga zdobywcy. Inskrypcja na nim wygląda trochę jak Stormbreaker, trochę jak jakaś mapa.
Trochę jak runy, które Janet używała do otwarcia przejścia do prawdopodobnie baru w Quantum Realm. Tak więc wszystkie inskrypcje są do siebie bardzo podobne. Co ta oznacza? Dajcie mi znać w komentarzach. No i wydaje mi się, że to jest właśnie ta bateria potrzebna Kangowi do wydostania się z Quantum Realm, którą oczywiście schowała gdzieś Janet. W tym samym klipie Kang dalej wspomina, że będzie chciał się zemścić na tych, którzy go wygnali. Czyżby to była właśnie komiksowa Rada Kangów? Zobaczymy już niedługo. W ogóle to chciałbym, żebyście też zwrócili uwagę na jeden bardzo ważny fakt w takich filmach, czyli umiejętności aktorskie Jonathana Majorsa, które są po prostu niesamowite. Teraz będę strzelał, ale ta scena to prawdopodobnie wyjaśnienia Kanga zdobywcy naszej całej ekipie, co się z nim tak naprawdę stało. To koło, ta pętla prawdopodobnie sugeruje jego więzienie. Jest uwięziony w Quantum Realm i cały czas powiedzmy, że przeżywa ten sam okres. Dlatego będzie potrzebował naprawy tego krzesła, a w tym może pomóc mu tylko Cassie i Scott, ponieważ są w stanie wydostać się do Quantum Realm i wejść do niego na życzenie. Scena, w której Hope, Scott i Hank siedzą sobie jedząc jakieś jedzonko, prawdopodobnie jest sceną właśnie, którą przed chwilą omawiałem, czyli tym tłumaczeniem Kanga, co się z nim dzieje. Jedna z ostatnich scen pokazuje nam Modoka, który strzela laserem z czoła prosto w Cassie i Scotta. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na jeden bardzo dziwny fakt. Dlaczego wszyscy strzelają jakimiś tam rakietami, pociskami, laserami prosto przed naszych bohaterów? Dlaczego oni nie celują im na przykład w głowę albo gdzieś prosto w serce? Tak żeby w nich po prostu trafić. No to jest po prostu zaskakujące. W każdym razie przecieki mówią, że Modok będzie na początku zły, wrogo nastawiony, jednak później zmieni strony. Ostatni klip jest według mnie najciekawszy i nosi tytuł Bitwa. W tym klipie powtarza się bardzo dużo scen. Jednak nowy dialog i nowa scena to ta, którą teraz widzicie na ekranie. Postać, o której wcześniej wspomniałem, mówi, że Kang spali cały świat, aby cię znaleźć. Prawdopodobnie mówi to nie do Ant-Mana, nie do Hope, tylko do Janet. Zwróćcie uwagę na reakcję tłumu. Wygląda na to, że niczym się nie przejmują. Zupełnie jakby znali osobę, z którą rozmawia ta nieznana jeszcze nam osoba. W kolejnych scenach widzimy przebitki bitwy, która wygląda no naprawdę spektakularnie. Jedna ze scen pokazuje wielką bitwę, którą wcześniej twórcy mówili, że inspirowali się bitwą z Aquamana. No wiecie, ta bitwa, w której rekiny strzelały laserami. Tutaj ma być podobnie. Dajcie mi znać, co sądzicie o klipach, czy jeszcze bardziej was zachęciły do obejrzenia tego filmu w dzień premiery, czy może poczekacie trochę dłużej. Jeżeli pojawi się kolejna paczka nowych klipów, czy nowych spotów reklamowych, to oczywiście omówię je dla was. Trzymajcie się, na razie.